Siemano, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, tak jak obiecałem, za, y, otworzymy paczkę tą za jeden milion, czy jak to tam było, ale wyjątkowo z moją siostrą czteroletnią Zosią.
Cześć.
A więc już nie, nie przedłużajmy. No jak Zosia wydropi coś fajnego, to będzie w, w, w openingach. Nie, co ja robię, co ja robię. Dobra, no. Pack opener i Special Packs FUT Champions Reward Pack. Tak, i tu zrób. Mm, jeszcze raz. No. Jest dobrze, jest dobrze. Jest Carrasco, Aspas, Flores i Walker, Promes, Jorgensen, Bolasie, Pajaci, John Golan, Gonzalez, Lozano, Gnabry, Nikowicz, Mbappe Lottin i Minamino. Jest dobrze, piona Zosia. Jest dobrze, mamy dobre karty. A więc Zosia Wam już ten podziękuję, że oglądaliście. Powiedz cześć. Tak.
Cześć.
Do zobaczenia. No dobrze, dobrze. A więc ja już też Wam żegnam. Łapka w górę dla niej. A więc już pa, pa.